Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Sebastian, Seb the Celeb, let we go! Dzisiaj przedstawiam pięć zapachów na bal sylwestrowy. Bez zwlekania wskakujemy do listy i na miejscu piątym Paco Rabanne Invictus Legend. Długotrwałość tego zapachu hmm, bardzo długo, około ośmiu godzin. Parametry są super, super i nawet jeżeli będziemy bawić się do szóstej rano, Invictus będzie z nami do końca. Jak kiedyś ten kolega, który pomagał nam wychodzić z imprezy. Najbardziej wyróżniające nuty to grejpfrut i sól morska, które dają temu zapachowi orzeźwiający charakter. Otwarcie jest otoczone słodkim akordem. Zapach intensywny, zachęcający, męski na czasie i bardzo dobrze zbalansowany. Będzie doskonałą opcją na bal sylwestrowy. Numer cztery. Mercedes Club Black. Słodko, unikalnie, elegancko. Zapach nowoczesny, męski, wyszukany. Dominuje wanilia i jest główną aktorką tutaj przez długi czas. Później dołącza do tego kadzidło, dając niesamowite, wyszukane i wspaniałe perfumy. Projekcja tak długo jak serial Dynastia zadowoli nawet po imprezie, cokolwiek to będzie. W większości przypadków głęboki sen. Z tym zapachem nawet niepotrzebne będą kluczyki do samochodu o tej samej nazwie, bo do domu wracamy oczywiście taksówką. Polecam na tegorocznego Sylwestra. Numer trzy. Otwarcie, słodko, głównie tonka, skóra i bursztyn. Projekcja naprawdę robi wrażenie tak jak podwyżki gazu. Armani Code Profumo. Intensywny, mocny, nowoczesny i aromatyczny. Na Sylwestra, na którym chcemy zrobić wrażenie, nawet nie otwierając buzi. Podajemy kieliszek szampana partnerce, partnerowi, składamy życzenia i oboje delektujemy się wonią Code Profumo. A co za tym idzie, każdy może dopisać sobie scenariusz. Numer dwa. Gruszka, lawenda i cytrusy. Zapach tak charakterystyczny, jak i flakon, w którym się znajduje. Jean-Paul Gaultier Ultra Male. Seksowny, wow, słodki, wyszukany i męski. Mega projekcja, która będzie trwać tak długo, jak długo będziemy na imprezie. I nawet nie trzeba boostera.
Czyli ponownej aplikacji perfum oczywiście. I tak jak flakon skończy się pewnie bez koszuli. Nie wiem, czy będzie to sprawa perfum, czy będzie to sprawa drinków. Bezalkoholowych oczywiście. Perfumy, które zawsze będę polecał, idealna opcja na Sylwestra ze znajomymi. I numer jeden, Bóg miłości, Versace Eros. Zapach orientalny, seksowny, słodki i bardzo zbalansowany. Połączenie mięty, zielonego jabłka z tonką i wanilą, czyli świeżość połączona ze słodkością. Komplementy zaczęły się już w pierwszym lockdownie. Tak, tak, ekspedientki w Lidlu i trwają aż do dziś. Niesamowita projekcja około dziesięć godzin, czyli możemy pojawić się już na imprezie około dwudziestej trzydziestego pierwszego, jeżeli planujemy oczywiście zostać do szóstej rano. Zapach, który robi wrażenie, podoba się wielu i trwa tak długo jak obecna sytuacja. Długo. Także to jest moja piątka zapachów na tegoroczny bal sylwestrowy. Osobiście będzie to Versace Eros, jeżeli chodzi o mnie. Wy wybierzcie, co chcecie. Pozdrawiam, Sebastian, Seb the Celeb. Peace.